Cześć! Dziś szybki pomysł na pieczywo w stylu keto. Bardzo proste, super rozwiązanie poza domem. Przypominam, że trwa promocja na keto pieczywo jeszcze tylko przez kilka dni. Mieszamy wszystkie składniki, zaczynając od mokrych. Do jajka dodałam masło, oliwę, fetę. Blenduję do całkowitego połączenia, uzyskania takiej papki, pasty. Następnie dodaję dowolne przyprawy. U mnie mielona czarnuszka, oregano, rozmaryn, odrobina ostrej papryki, zmiażdżony czosnek. Mieszam i na koniec sypkie składniki, czyli mąka i odrobina proszku do pieczenia. Nie dodaję soli, ponieważ paluchy, nasze chlebki i tak będą słone. Teraz lepię podłużne chlebki, polewam oliwą z oliwek, posypuję jeszcze czarnuszką i do piekarnika. Gdy całkowicie ostygną, możemy podawać jako bazę do kanapek, do sosu, do sałatek. Przypominam o promocji na keto pieczywo. Zachęcam także do poznania pozostałych e-booków i pakietów. Wszystkie linki znajdziesz w opisie pod filmem. Pozdrawiam, do następnego razu, pa!